Dlaczego zbiornik na własność? Najważniejszym argumentem jest to, że mając zbiornik na własność, możesz kupować gaz, kiedy chcesz i od kogo chcesz. To zupełna niezależność i gwarancja zawsze najniższej ceny. A możesz przebierać wśród 136 podmiotów zajmujących się obrotem gazem płynnym w Polsce. Terminy dostaw są dużo szybsze niż w przypadku zbiorników dzierżawionych i dostawca zabiega o Twoją atencję, a nie odwrotnie. Myślę, że nie kupiłbyś samochodu, który możesz tankować tylko na jednej stacji paliw.
Instrybutor, k***a, nie strzel! Człowieku!
Nie rób tego również w kwestii ogrzewania, tylko po to, żeby pozornie zaoszczędzić. Na dziś własna podstawowa instalacja gazowa to wydatek rzędu 15 tysięcy złotych. Dzierżawiony zbiornik wymaga zazwyczaj Twojej inwestycji na start w kwocie 5 tysięcy złotych i około 500 złotych rocznie kosztów dzierżawy. Przyjmijmy, że opłata za dzierżawę jest swojego rodzaju funduszem serwisowym, chociaż mocno zawyżonym. Normalne utrzymanie instalacji zewnętrznej nie jest droższe niż 300 zł rocznie, więc mamy 200 zł nadpłaty rocznie. Po 20 latach mamy niezłą sumę 4000 zł. Mamy na starcie różnicę już nie 10 tysięcy złotych inwestycji, ale 6. Jak to się amortyzuje w firmie dzierżawiącej? Cena dla jednego metra sześciennego gazu do zbiornika dzierżawionego w lutym bieżącego roku wynosiła od 13 do 15 zł, czyli w przeliczeniu 3 zł i 25 groszy za litr. Daje nam to 1 zł i 25 groszy różnicy, a więc zwrot z inwestycji następuje w mniej niż 5 lat, jeżeli zapomnimy o tym przedpłaconym funduszu serwisowym. Pamiętaj wreszcie, że przy zakupie na własność zbiornik jest twój, więc możesz go w każdej chwili sprzedać. W przypadku zbiornika dzierżawionego płacisz karę za zerwanie umowy, a potem jeszcze za demontaż i odwiezienie go do siedziby firmy, która jest właścicielem, co często przekracza wartość samego zbiornika. Zbiornik kupuje się przeciętnie na 15-20 lat. Czy na pewno więc stać Cię na to, żeby zaoszczędzić na starcie te 10 tysięcy złotych? Ile kosztuje instalacja?